Patrol greckiej policji na granicy z Albanią. Konstantinos Haralambakis jest szefem Wydziału Antynarkotykowego w przygranicznym mieście Janina. Poluje na przemytników marihuany. Nieprzejezdne pogranicze od dawna jest jednym z najważniejszych szlaków narkotykowych w Europie.
Από εδώ έχει αρκετά περάσματα, τα οποία ελέγχουμε.
Na tym odcinku granicy jest szczególnie dużo nielegalnych przejść. Z tego miejsca staramy się wykrywać podejrzane ruchy, aby następnie móc rozpocząć operację przeciwko przemytnikom.
Από εδώ γίνονται και πολλές παρατηρήσεις, ώστε να μπορέσουμε να καταλήξουμε και να εντοπίσουμε άτομα τα οποία κάνουν τη συγκεκριμένη δουλειά.
Często jednak policjanci mogą zarekwirować tylko porzucone narkotyki. W dwa tysiące dwudziestym roku udało im się przechwycić ponad półtorej tony marihuany. Tymczasem metody działania gangów stają się coraz bardziej brutalne. Wiele z nich jest uzbrojonych w kałasznikowy.
Και αυτά τα μέτρα προστασίας παίρνουμε πάντα.
Spodziewamy się, że coraz częściej będziemy mieć do czynienia z silnie uzbrojonymi przestępcami.
Οπωσδήποτε όταν αυτό είναι και, και δηλαδή διαπιστώνεται και είναι, και είναι έτσι, είναι ένας επιπρόσθετος κίνδυνος για μας.
Musimy więc podjąć odpowiednie środki ostrożności. Praca jest coraz bardziej niebezpieczna. Z plecakami pełnymi narkotyków przemytnicy przekraczają granice najczęściej w nocy. Następnie ukrywają się w zaroślach. Policjanci wiedzą, że mogą skonfiskować jedynie ułamek przywiezionych z Albanii konopi.
Άλλη δυσκολία είναι ότι η συνοριοδρομή είναι πολύ μεγάλη.
Granica z Albanią jest bardzo długa, ma trzysta kilometrów i dlatego trudno ją monitorować.
Είναι μεγάλη η έκταση της συνοριοδρομής για να μπορέσει να ξέρεις από ποιο μονοπάτι θα περάσουν.
Poza tym przemytnicy dobrze znają te okolice.
Si edhe në disa prej fshatrave të këtij rrethi.
Siły porządkowe czuwają także po stronie albańskiej.
Shikoni, janë bimë të të trajtuara mirë, të ushqyera mirë, kur them të ushqyera me pleh edhe me ujë, edhe me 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 edhe me
Kilka miesięcy temu reporter śledczy pokazał w albańskiej telewizji materiał o wielkich plantacjach konopi. Wiele z nich ukryto w pobliżu granicy z Grecją. Rząd w Tiranie wielokrotnie obiecywał walkę z przemytem marihuany do Unii Europejskiej, ale produkcja narkotyków nadal odbywa się bez przeszkód.
Prokuroria vendase kulmoi me operacionin Mezhgorani gjatë vitit të fundit, ku shkatërroi një sasi të konsiderueshme.
Këtë lloj prodhimi, sepse bie në sy, thashë dhe një herë.
Χρόνια είχαν τεράστιες φυτίες σε όλο το μήκος των συνόρων.
Zasadzono tu już tysiące krzaków konopi, w środku lasu.
Φυτίες τώρα μιλάμε με χιλιάδες, δεν με τα οποία τα καλλιεργούσαν μέσα στο δάσος.
Nie po albańskiej stronie, ale tu, w Grecji.
Δηλαδή ανοίγαν ένα κομμάτι δάσους στο ελληνικό.
Jorgos Tsiavos mieszka tuż przy granicy z Albanią. Żyje w strachu przed przemytnikami. Pszczelarz, który przez długi czas mieszkał w Niemczech, idzie do swoich uli tylko w ciągu dnia.
Manchmal, wenn ich zu den Bienen gehe, dann habe ich Angst, wenn ich allein bin, dass jemand kommt.
Czasami, gdy idę sam do moich pszczół, boję się, że przyjdzie ktoś z tego gangu. Zawsze więc mam przy sobie kluczyki do samochodu i cały czas się rozglądam.
Ich muss immer meine im Auto die, die Schlüssel dabei haben und ich muss sich immer so hin und her gucken, weil ich, man fühlt sich unsicher.
Nie czuję się bezpiecznie. W jego przygranicznej wiosce doszło już do kilku włamań, a nawet morderstwa. Sprawcami okazali się albańscy przemytnicy. Po tym incydencie Jorgos kupił dwa duże psy pasterskie.
Έχουμε, γι' αυτό έχουμε και τα σκυλιά μέσα στο σπίτι.
W nocy psy trzymamy w domu. W ten sposób nikt nie może ich otruć przed wejściem na teren posesji.
Το σκυλί δηλαδή το έχουμε μέσα στο σπίτι για την περίπτωση που θα μπει κάποιος να του ρίξει κόλλα, έτσι ώστε να μας ειδοποιήσει, ένα ζωντανό συναγερμό.
Psy są niezawodne w przeciwieństwie do elektronicznych systemów alarmowych, które włamywacze łatwo mogą wyłączyć, a przecież wiemy, że obserwują oni wioskę.
Γιατί δεν το συναγερμό για να βάλεις, να τον, να τον ειδοποιήσουν. Αυτοί όμως κοιτάζουν κιόλας και βλέπουν και παρατηρούν από το δάσος. Μπορεί μες στο δάσος να είναι χίλια μάτια γύρω-γύρω, εμείς δεν τους βλέπουμε εδώ πέρα, δεν ξέρουμε τι γίνεται.
Lokalna policja chce teraz ponownie wzmocnić ochronę przygranicznych wiosek przed gangami, ale szef Wydziału Antynarkotykowego wie jedno: na każdego aresztowanego przemytnika przypada dwóch następnych. Bieda w Albanii i ogromne zyski ze szmuglowania konopi sprawiają, że do gangów wciąż napływają nowi członkowie. Plecak pełen marihuany to wartość pięćdziesiąt tysięcy euro.
Μέρες είναι αυτές βέβαια οι της αρχής
Z greckich portów narkotyki trafiają następnie do Europy Zachodniej.
ποσότητας κάναβης, αλλά είναι μια σημαντική ποσότητα ηρωίνης που έχει κατασχεθεί. Δεν θα εξαλειφθεί σίγουρα.
Jak długo Albania będzie producentem marihuany, a także jej największym dostawcą w Europie, tak długo problem będzie istniał.
Όσο η Αλβανία είναι μια χώρα παραγωγής κάναβης και είναι η χώρα που είναι ο μεγαλύτερος προμηθευτής κάναβης στην Ευρώπη, αυτό δεν θα εξαλειφθεί.
Dlatego musimy z tym walczyć i nie sądzę, by w najbliższym czasie miało się to skończyć.
Έτσι. Οι δικές μας όμως δράσεις θα συνεχίσουν να εντείνονται.
Policja grecka będzie więc nadal ścigać przemytników, przemytnicy nadal będą przemycać, a mieszkańcy wiosek nadal będą żyć w strachu i nikt nie wie, czy, kiedy i komu uda się to przerwać.